Hej, tu Ania z Jungle Boogie. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o tym, jak się rozmnaża rośliny w wodzie. Z pędów i z listeczków. Oczywiście sposobów rozmnażania roślin jest znacznie więcej, ale dzisiaj zajmiemy się tylko tym, bo nie wszystko naraz. A też to jest dobry sposób, jak dopiero zaczynacie z rozmnażaniem roślinek, bo to jest sposób najłatwiejszy. Już łatwiej się nie da. E, używając tego sposobu możecie sobie wyhodować zupełnie nową roślinkę, jeżeli chcecie mieć dwie, bo Wam się spodobała, albo no wiecie, z roślinami nigdy nic nie wiadomo. Tfu, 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 jak by Wam mateczna padła, to zawsze macie jeszcze szczepkę. Warto to zrobić, zwłaszcza jeżeli macie cenne, rzadkie, drogie rośliny, na których was zależy, Wam zależy. Czasem jest też tak, że ja na przykład jestem tak zachwycona daną rośliną, że chcę mieć ich w domu więcej, nie chcę mieć tylko jednej. Więc zamiast kupować, wtedy możecie sobie rozmnożyć. Możecie też taką nową roślinkę komuś podarować, albo możecie zrobić coś, co ja ostatnio robię namiętnie wszystkim moim roślinom. Yy, zagęszczam je, czyli biorę sobie roślinkę, pobieram od niej sadzonkę, ukorzeniam i dosadzam do tej samej rośliny. I dzięki temu nie mam w doniczce jednego pędu, tylko mam busz, tak jak lubię, bo ja bardzo lubię, jak jest busz. Yy, I też yy, to jest fajne dla tej rośliny matecznej. Yy, bardzo dobrze, jak rośliny się podcina i przycina i nie bójcie się tego robić, bo dostaję od Was często takie sygnały: Boże, mam obciąć moją roślinkę, czuję się, jakbym obcinała dziecku palce. Nie bójcie się, to roślinie w żaden sposób nie szkodzi. Wręcz przeciwnie, w, nawet w takim ogrodnictwie zewnętrznym, ale też w uprawie domowej, przycinanie służy roślinom, bo jeżeli roślinę przycinacie, to ona ma ładniejszy pokrój. Jest bardziej gęsta, zwarta i to, co utniecie, to ona potem odbija albo od korzenia, albo od pędu poniżej e, i robi się gęsta, fajna, taka krępa, tak? A nie tak, że macie jedną długą nóżkę i nic więcej. Więc nie bójcie się nożyczek. E, postarajcie się tylko, żeby były czyste i ostre. E, I już Wam pokazuję co i jak. W ten sposób możecie całe mnóstwo roślin rozmnażać. Tutaj sobie wzięłam syngonium. E, jedno, co musicie wiedzieć, to e, obcinamy taką sadzoneczkę pod oczkiem, czyli pod miejscem, e, z którego wyrasta liść.
Tak? Czyli nie możecie sobie obciąć rośliny na przykład o tutaj, gdzie jest sama łodyga, bo z takiego czegoś nic Wam e, nie wyrośnie. Musicie znaleźć miejsce pod, pod oczkiem, tam gdzie wyrasta e, listek. E, w przypadku tego syngonium, zaraz Wam jeszcze pokażę lepiej, e, tutaj są też dodatkowo korzenie powietrzne. Nie wszystkie rośliny oczywiście je mają, ale jeżeli macie pęd z korzeniami powietrznymi, to jeszcze lepiej, bo wtedy Wam się roślina jeszcze lepiej ukorzeni. No tu już było cięte, to może z tej strony, o. Czyli mamy sobie tutaj oczko, jeszcze z korzeniem powietrznym, ciacham. Grubsze pędy dobrze jest ciąć pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Tak gdzieś centymetr poniżej tego oczka. Pach. Mamy odcięte. Akurat to możecie już po prostu wsadzić do wody. Jeżeli byście mieli ten liść tak trochę niżej, to można go, też ten dolny liść usunąć, żeby on w tej wodzie tak nie, nie, nie zagnił. Jeżeli roślina ma bardzo duże liście albo ucięliście dłuższą trochę sadzonkę, to dobrze jest te listki trochę przyciąć, żeby po prostu nie było za dużo powierzchni liścia względem sadzonki. I teraz taką sadzonkę wsadzacie do wody. To może być woda z kranu, a jeszcze lepiej zawsze będzie odstana albo przefiltrowana. I dobrze jest tam sobie wziąć węgiel, taki jak bierzecie na żołądek z apteki, rozkruszyć, bo on ma działanie antybakteryjne i też grzybobójcze, więc ta woda nie będzie Wam tam kisła, nie będą się w niej namnażać bakterie i końcówka obcięta nie będzie robić się miękka, nie będzie podgniwać. I ważne jest też to, żeby taką wodę jak najczęściej zmieniać. Jeśli dacie radę pamiętać codziennie, to super, a takie minimum to raz w tygodniu, bo w takiej wodzie, no po prostu tak jak macie nieraz kwiaty cięte w wazonie, na pewno zauważyliście, że po jakimś czasie ta woda zaczyna śmierdzieć i końcówki takiej róży, czy tu, o, tulipanów zwłaszcza, są na końcu miękkie i cuchnące i takie galaretowate. To jest właśnie wynik e, działania bakterii, które się w wodzie namnażają, więc trzeba jak najczęściej wodę zmieniać, żeby e, nic tam się nie namnażało. Ja też przy okazji zmiany wody zawsze taki pęd też płuczę i trochę go tak w palcach oczyszczam. E, no i tyle. W zależności od tego, jaka to jest roślina, e, korzenie będziecie mieć nawet już po... <laughs> Czasami są takie potworki, jak na przykład begonie czy ginura, gdzie korzenie będziecie mieć już po pięciu dniach, E, czasami, jeżeli to jest na przykład hoja, to musicie poczekać troszkę dłużej, ale dwa trzy tygodnie e, macie już gotowe korzenie. E, czekacie do momentu, aż one są mniej więcej takie, dobrze, żeby było ich już kilka. E, I wtedy taką sadzonkę e, możecie już wsadzić w, normalnie w docelowe podłoże, e, delikatnie podlać i zostawić w takim zacisznym, lekko ocienionym miejscu, żeby nie waliło na niepełne słońce. I już macie gotową roślinę, no albo dosadzić właśnie do, do tej rośliny matecznej, żeby ją zagęścić. Tak? E, tak samo na przykład maranta. Ona tutaj tych korzeni powietrznych nie będzie miała, ale też możecie śmiało szukać, odnajdujecie sobie pęd. Mamy oczko, czyli miejsce, z którego wyrasta liść. Centymetr mniej więcej poniżej oczka. Ciach. Gotowy pęd. O, w tym przypadku bym tego dolnego listka ciach. I taką gotową sadzoneczkę do wody. Czekaj, o, przy okazji będę miała dużo małych sadzoneczek. O, teraz Wam pokażę begonię. E, begonię możecie ukorzenić z listka. Wybieracie jakiś listek. Przy nasadzie. Ciach do wody. Jeszcze Wam tu pokażę, żeby od razu zapamiętujecie sobie mniej więcej, co w ten sposób można. E, epipremna, wszystkie tak samo. Epipremna, e, Scindapsus scandens Brazil, e, tfu, philodendron scandens Brazil, Scindapsusy, wszystkie w ten sam sposób. E, szukacie sobie pędu z oczkiem, centymetr pod oczkiem skośnie, ciach. No a tu można te listki wszystkie zostawić. Do wody, gotowe. Jeżeli macie bardzo długi pęd, to możecie z niego kilka sadzonek e, uciąć. Ja w ten sposób zawsze robię e, to, e, epipremnum złociste, e, bo ono ma tendencję do takich mega, mega długaśnych pędów. Jak już jest któryś za długi, chcę zagęścić, ciach, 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 na długości z jednego pędu robię sześć sadzonek. E, przy czym pamiętajcie, że zawsze pęd, sadzonka szczytowa, czyli z końcówki pędu, e, ma największe siły witalne i jest najlepsza. Dlatego też jak na przykład kupujecie szczepki roślin takich drogich kolekcjonerskich, to zawsze sadzonka szczytowa będzie Was kosztowała najwięcej. Hoja! Tak samo. Pod... O, tu będziecie chyba mega dobrze widzieć. Ciach, obcięte pod y, oczkiem. No, ja to nawet tu można zostawić listeczki. Tu od razu idą korzonki gotowe. Co Wam tu jeszcze pokażę ciekawego? Trzykrotka. Moja jest trochę brzydka, bo mi spadła ostatnio i trochę się połamała, ale będzie żyć.
Cyk. Dolny listek odrywam, żeby nie gnił w wodzie. Do wody, gotowe. Robi się to w sekundę. Proszę, philodendron. Pod oczkiem skośnie. O, dolny listek sam odpadł. Do wody. Z takiego listka się nie ukorzeni. Musi być kawałek pędu. I jeszcze na koniec... Jeszcze tu coś mam. O, tamaja. Moja gigantyczna tamaja. Ta to się korzeni w, w trzy dni. I zobaczcie, jaka ona właśnie rośnie wielka. Czasami to już jest za duże, nie ma na to miejsca. E, więc możecie ją w ogóle... Oczywiście podoba, że ona jest taka duża i trochę mi żal jej tak mocno ściąć, ale można by wszystkie tak naprawdę pędy poprzycinać, żeby ona zaczęła odbijać od dołu i żeby się zagęściła. E, śmiało możecie to nawet tutaj uciąć i zrobić z tego dwie, trzy sadzonki, tak? Żeby mieć z powrotem e, taką bardziej kulistą, gęstą roślinę. No ale na przykład dolny listek odrywam i do wody. I ostatnia, zobaczcie, jakie to jest łatwe i jak szybko trwa. Rach, mach, ciach. I mamy to. Begonia luxurians. Aha, raczej nie pobieramy kwitnących pędów, ok? Bo wtedy ten pęd jest skupiony na tym, żeby wydać te kwiaty i troszeczkę się może Wam gorzej ukorzeniać. Moja jest taka trochę zabidzona, bo bardzo szybko wysycha, a ja zawsze zapominam, żeby ją podlewać co drugi dzień. Dlatego zrobię sadzonki, w razie gdyby zapomniała o niej jeszcze bardziej. Pod oczkiem, cyk, dolny listek do śmieci, gotowa sadzoneczka. No i tyle w temacie. Proste? Proste. Rozmnażajcie, przycinajcie, nie bójcie się nożyczek, zagęszczajcie rośliny, dzielcie się nimi. Pamiętajcie, Green is Queen. Do zobaczenia.